Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie, przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Po tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, <clears throat> rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. <clears throat> Zobaczcie, że jak pomyślimy sobie, w jaki sposób Ewangelie opowiadają nam o Jezusie przed Jego zmartwychwstaniem, to zwykle możemy zobaczyć, że przed zmartwychwstaniem to działa w ten sposób, że widzimy Jezusa, któremu towarzyszą Jego uczniowie. Po zmartwychwstaniu jest jakby odwrotnie. Po zmartwychwstaniu widzimy uczniów, którym Jezus się zjawia. Nie trochę takie odwrócenie. I w tej scenie widzimy takie charakterystyczne trzy elementy, charakterystyczne właśnie dla takich zjawień, dla zjawień Jezusa. <clears throat> Pierwsza rzecz, kiedy Jezus im się objawia po zmartwychwstaniu, to daje dowód, że żyje. Jezus daje dowód, że żyje. I tutaj mówi, zobaczcie, dotknijcie się, nie? A potem jest taki, taki bardzo nietypowy moment, bo mówi, ej, macie coś do jedzenia? No już trzy dni siedziałem w tych, w tych ciemnościach, w tych piekłach, zgłodniałem, trzy dni nie jadłem. Macie coś do jedzenia? Dajcie mi jakąś rybę. <clears throat> Nie wiem, czy nie jestem w błędzie, ale mam wrażenie, że chyba tylko w jednym jeszcze momencie w Piśmie Świętym, w Ewangelii jest powiedziane, że Jezus był głodny. Pamiętacie gdzie?
Na pustyni, nie? Na pustyni. Tam też było powiedziane, że był głodny. I na pustyni przychodzi do niego szatan i wystawia go na próbę. Szatan wystawia na próbę Jezusa i mówi, no jak jesteś głodny, no to weź te kamienie i przemień je w chleb. A jeżeli jesteś Synem Bożym, jeżeli jesteś Synem Bożym, a Jezus mówi, wtedy nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Czyli wtedy żeśmy Jezusa poznawali, to był w ogóle początek Ewangelii, czyli, czyli zaczynaliśmy Go poznawać. I nie za bardzo mogliśmy jeszcze wiedzieć, kto to jest. Nie za bardzo to wiedzieliśmy. Nie? Ale było jakoś takie ważne dla Jezusa, żeby podkreślić, że On jest Synem Bożym. A teraz już widzimy, teraz już widzimy Jezusa, który jest Synem Bożym. Już nie ma wątpliwości, bo zmartwychwstał. On już jest Synem Bożym. Nawet więcej, już jest Słowem Bożym. Czyli widzimy boskość Jezusa, który jest, uwaga, nie tylko, ale Bogiem, który jest Bogiem i człowiekiem. I te dwie rzeczy są bardzo istotne, że jest Bogiem i człowiekiem. Bo bardzo by się czasami chciało, kiedy mówi się o Jezusie po zmartwychwstaniu, o Jezusie Bogu, jakoś Go spróbować odczłowieczyć, jakoś z Niego wyciąć ten, ten duży element, nie? Uciec od Jego człowieczeństwa. Zobaczcie, przed śmiercią Jezus cały czas nauczał i pokazywał, że jest kimś więcej niż człowiekiem, że jest Synem Bożym. A po swoim zmartwychwstaniu odwrotnie, udowadnia, że ma ciało, że jest człowiekiem, że jest człowiekiem, że jest realny, a nie, że jest jakąś legendą albo że jest jakąś halucynacją. Jakby Jezusowi było jakoś to bardzo ważne, żeby te dwie rzeczy były. Bóg i człowiek. Nie tylko Bóg, nie tylko człowiek, ale Bóg i człowiek. I myślę, że to jest, to można tak się zapytać, nie? Jakiego ja Jezusa poznałem? Jaki Jezus mnie fascynuje? Za jakim Jezusem chcę pójść? To jest pierwsze. Jak Jezus pokazuje, że żyje. Daje dowód. Drugie natomiast, to takie charakterystyczne jest, że zawsze Jezus wyjaśnia, dlaczego umarł i dlaczego zmartwychwstał.
Zawsze to jest, że była, mówi o, mówi o męce i mówi o zmartwychwstaniu. To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w, w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. I znowu jest tak, że Jezusowi zależy, żebyśmy wierzyli, że On i umarł, i zmartwychwstał. Nie jedno z tych dwóch, ale że te dwie rzeczy idą razem, że On jest umarły i On jest zmartwychwstały. Ten łącznik i jest bardzo istotny. Umarł i zmartwychwstał. Bo wielu jest chrześcijan, którzy wierzą w Jezusa, który jest jedynie umęczony. Wierzą w jedynie w Jezusa umęczonego. Nie, czyli wierzą w Boga, który jest słaby. Wierzą w Boga, który jest Bogiem cierpiętnictwa. Wierzą w Boga, który jest Bogiem smutku, Bogiem beznadziei. Ale też są tacy, którzy wierzą w Boga, który jedynie zmartwychwstał. Nie? Wierzą w Boga, który jedynie zmartwychwstał. Czyli wierzą w Boga sukcesu. Wierzą w Boga, który nie zna głębi naszej boleści, który nie umie współczuć, bo to jest jedynie Bóg zmartwychwstania. A Jezusowi zależy, żeby było to i to. Żebyśmy wierzyli całym sercem, że On i umarł, i zmartwychwstał. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma i rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. I znowu warto się zapytać, jakiego Jezusa spotkałem. Czy spotkałem Jezusa, który tylko umarł? Czy spotkałem Jezusa, który tylko zmartwychwstał? Co mi Jezus mówi sam o sobie? O swojej męce i o swoim zmartwychwstaniu. Jezus daje dowód, że żyje, wyjaśnia mękę i zmartwychwstanie, a potem, po trzecie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie, odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Czyli jesteśmy posłani. Nie tylko daje dowód, że żyje, nie tylko wyjaśnia mękę zmartwychwstanie, ale mówi, jesteście posłani. Posyłam was. Tylko uwaga, kto jest posłany? Posłany jest ten, kto jest świadkiem. Posłany jest ten, który jest świadkiem, czyli ten, który jest świadkiem tego, że Jezus żyje, że Jezus umarł i zmartwychwstał. Ten jest posłany. Ten, który tego doświadczył.
Nie, bo czyli ktoś, kto spotkał Jezusa, Boga człowieka. Ktoś, kto wierzy, że On umarł i że On zmartwychwstał, bo nie ma sensu od siebie samego wymagać, że mam być posłany, że mam ewangelizować, że mam działać, że mam być świadkiem wtedy, kiedy mam problemy z wiarą. Nie? Posłani są świadkowie, ci, którzy głęboko doświadczyli. Czyli jeżeli ja widzę, że mam jakiś problem z wiarą, to nie chodzi o to oczywiście, żeby się znowu o coś oskarżać, tylko żeby zacząć od budowania swojej wiary. Żeby od tego zacząć. Zainwestować w relację z Jezusem. Od tego zacząć. Nie trzeba od siebie wymagać, że mam teraz robić nie wiadomo co w imię Jezusa. Zainwestować w moją relację. A wtedy można być pewnym jednego, że w pewnym momencie sam Bóg zaprosi mnie do działania. Bo ja będąc w nim z, rela- z Nim w relacji, odczytam, prędzej czy później to nadejdzie, że jestem i ja wezwany do tego, żeby być świadkiem. Że On ciebie zaprosi, nie? Ale jak ciebie zaprosi, to trzeba już ruszyć jak taka dobrze naoliwiona maszyna. Bo jak Bóg zaprasza, jak Jezus zaprasza, to też wyposaża. W co? W Ducha Świętego. We wszystkie Jego dary, we wszystkie Jego charyzmaty. I teraz, jeżeli już głosisz, jeżeli głosisz, to masz głosić nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Masz głosić, że ludzie są kochani. Masz głosić, że są kochani pomimo ich grzechu. Masz głosić, że Bóg się nimi cieszy, a jeżeli tylko chcą w pełni cieszyć się tą miłością, doświadczyć jej niesamowitej głębi, to niech się nawrócą, bo to radykalnie zmieni ich jakość życia. Bo są powołani do tego, żeby sami być świadkami zwycięstwa Boga nad ich grzechem, zwycięstwa Boga nad grzechem w ich życiu. Do Boga, że są powołani, bo, bo Bóg przyszedł do nas w Jezusie. I to za nas ten sam Jezus umarł, ale i też zmartwychwstał. Więc jeżeli czujesz już to wezwanie, to nie chodzi o to, żeby teraz to podważać, żeby ugruntować swoją wiarę i faktycznie ruszyć do działania, bo Pan Bóg cię wyposaża, Pan Bóg ci zaufał, dał ci to wszystko, co, czego potrzebujesz. Chociażby cię nawet czasami dręczyły wątpliwości, to Pan Bóg cię wyposaża i posyła.